Dzień dobry, Super Gołąb gości dzisiaj w Nowej Soli. Wyjątkowo jesteśmy w redakcji czasopisma Poradnik Hodowcy. Pierwszy raz pokazujemy redakcję i tutaj część zespołu naszego redakcyjnego. Krótko przedstawię osoby. Moja żona Monika Górska. Ona jest przede wszystkim głównym grafikiem. Ona odpowiada za skład gazety, to jak wygląda gazeta. I oczywiście wiele też innych prac, ponieważ tutaj, jak to w redakcji, wiele zadań realizuje się wspólnie. Kolejną osobą jest Rafał Gil. Rafał to jest główna osoba, która zajmuje się sprawami reklamy, czyli jeżeli ktoś chce reklamę, jakieś ogłoszenie do gazety, to najczęściej połączy się właśnie z Rafałem. Oczywiście Rafał pomaga także w innych czynnościach typowo informatycznych. Kolejną osobą jest Ewa Warszawska. Tą osobę, Ewę, najczęściej słychać po drugiej stronie słuchawki. Jak dzwonicie do redakcji, to ona odbiera telefony i pomaga we wszystkich sprawach. Przede wszystkim sprawy biurowe wszystkie ogarnia, że tak powiem, Ewa. Plus także pomaga w innych czynnościach związanych z gazetą. Nagrywamy ten filmik, ponieważ 1 stycznia zakończyła się aukcja gołębi z hodowli Marcina Kapinosa Grzegorza Lesia. Jak wiadomo, w tej aukcji była niespodzianka. Wśród osób, które chociaż raz zalicytowały jednego z gołębi lub parę gołębi w tej aukcji, zostaną wylosowane gołębie. Tych gołębi jest 8 sztuk, tutaj mamy ich numery. Po kolei będziemy losować karteczki z loginami osób, z loginami z portalu Supergołąb, które losowały te gołąbki. Nie ma co przedłużać. Ja losuję pierwszą osobę, tutaj Monika będzie protokołować, kto wygrał danego gołębia. Losujemy pierwszą kartkę. Pierwszego gołąbka wygrała osoba o loginie Wader60. Wader60. Proszę. Kolejny gołąbek to jest Matio 77. Kolejny gołąbek to jest Piotr D. Kolejny gołąbek to jest Luka 7894.
Kolejny gołąb to jest taki ciężko do wymienienia będzie ten login AAXBBR. Bardzo tajemniczy. Ile mamy gołąbków?
5.
5 gołąbków, jeszcze 3 zostały. Kolejny to jest golab.j. Kolejny to jest Boja 2107. I ostatni, tak?
Tak, jeszcze jeden.
I ostatni gołąbek to jest Maro. Maro. Za chwilę pokażemy tą kartkę, protokół też na internecie. Ten filmik znajdzie się na internecie oraz lista zwycięzców. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za udział w tej licytacji. Marcin Kapinos z osobami, które zostały wylicytowane, będzie się kontaktował w sprawie przekazania tych gołąbków. Jeszcze raz bardzo dziękujemy. W nowym roku życzymy wszystkiego dobrego. Zapraszamy do śledzenia portalu Super Gołąb, aukcji internetowej oraz czytania czasopisma Poradnik Hodowcy. Dziękuję bardzo.